Akcja jest kontynuacją akcji, którą prowadziliśmy w listopadzie we Lwowie. Tam proponowaliśmy mieszkańcom Lwowa zrobienie sobie portretów wraz z kartkami, na których pisali refleksje dotyczące swojego miasta, ale też opowiadali cośkolwiek o sobie. Tym razem prosimy o to samo mieszkańców Lublina i mamy nadzieję, że powstaną takie dwie opowieści, dwa głosy o dwóch miastach.
Fajnie jest zobaczyć siebie nie tylko w lustrze. No i to jest fajne, coś nowego. Pierwszy raz się spotkałam, także dlatego spróbowaliśmy.
Spotkałam właśnie koleżankę z Warszawy i postanowiłam sobie upamiętnić tą chwilę.
Okej. Pokazać?
Koleżanka jest emigrantką z Lublina do Warszawy i dopiero teraz docenia to miasto i cała ta akcja jest jakby po drodze nam.
Dużo łatwiej jest namówić młodych ludzi niż ludzi starszych. Zupełnie inaczej niż we Lwowie, kiedy to bardzo dużo starszych osób przychodziło nie tylko po to, żeby zrobić sobie zdjęcia, ale też po to, żeby trochę opowiedzieć o tym, kim są i właściwie też trochę losów swoich, swojej rodziny.